Tu se srasz i na to patrzysz. Jestem w Chorwacji i muszę iść do sklepu. 6,2 km. Więc nawet trochę jest. 6 km to sporo w jedną stronę. Szczególnie w upale. Dobra, przechodzimy przez most. Sebastian jest odważny. Patrz, jak tu wysoko. Nie ma co czekać, nie ma czasu. Trzeba biec. Kolejny most, przepaść. Tu też przepaść, patrzcie. Sebastian idzie na twardo, nie boi się. Jest twardziel, kurwa, jest twardziel. Patrz, jak to było wysoko. No, widać? No i właśnie idę. Kroki tutaj sobie robić. Razem będzie ponad 12 km, prawie 13 km. No i będę miał z głowy. Tam już widać górę jakąś, zobaczcie. To jest wyspa. I to jest część kontynentalna. Jestem u góry. Widać morze, my tam jesteśmy. Więc jest super. O, jeszcze kolejne ujęcie dla Was. Tak to wygląda jeszcze lepiej. Tu wczoraj pływałem w tych rejonach. I później będę pływał tu. Tak mi się wydaje, że to będzie z kilometr w jedną stronę i powrót. Nie no, nie jest kilometr, mniej. No ale gdzieś taki teren. Więc dzisiaj można powiedzieć, że przygotowania do Ironmana, co? Dałbym radę, no patrząc na to, co robiłem w przyszłości, czyli mnóstwo biegania i to z dobrym czasem, czyli na maksa. Mój rekord to na 3 km 10 minut. Ważę coraz mniej. Wytrzymałość bardzo dobra. Mogę właściwie biec po tej ścieżce, znaczy ścieżce, po tej drodze mocno pod górkę. I na jedno by wyszło. Oczywiście zadyszka byłaby większa, ale dałby radę. Pływać potrafię, bo jednak po AWF-ie muszę umieć pływać, bo tam miałem style sportowe i ratownicze, więc wiem, jak się zachować. Jeżeli jesteś zmęczony, co robić, aby nie utonąć? Rower, a na rowerze non stop jeżdżę, to czemu nie? No ale nie chce mi się. To jednak wymaga treningu częstszego, a ja nie potrafię trenować regularnie 3 razy w tygodniu na siłowni. A co dopiero poświęcić czas na bieganie, rower, pływanie.
Ta koszulka jest taka fajna, że nie wchłania mi tutaj ciepło z promieni słonecznych. I druga sprawa jest dość taka, że szybko wysycha i praktycznie nie widać, że się spociłem. I to jest zarobiste. Zawsze miałem problem z tymi koszulkami i bardzo mnie to denerwowało, jakby upał, to cały spocony byłem, a tutaj nagle to wysycha i koniec, nie ma śladu. Ale to są dla biegaczy, nie ma tu żadnego sponsoringu. Ciekawe ile ważę. Nie wziąłem wagi, ale wziąłem wagę kuchenną, a na wadze kuchennej nie będę się ważył. Więc dietę trzymam perfekto, jestem na ujemnym bilansie kalorycznym. Nie odpuszczam. Zobaczcie, pomimo tego, że mógłbym tam leżeć na leżaku i nic nie robić, nie odpuszczam. Chodzę. Oczywiście takie się tam lody jem, to co lubię jem. No ale to liczę. Więc da się, a szczególnie gdy masz wagę kuchenną, bądź wiesz ile co waży mniej więcej, bo jest napisane na etykiecie, czy gdzieś tam. Więc znając życie, waga będzie taka sama po przyjeździe, ewentualnie nawet niższa. Jak wygląda ten wyjazd? Mianowicie celem głównym jest ta Chorwacja tutaj, wyspa Hvar, ale podzieliłem to na dwie części. Mam gwiazdeczki zaznaczone atrakcyjne miejsca, które chciałbym odwiedzić, oczywiście na Google Maps. No i postanowiłem, że w połowie drogi śpimy dwa razy, właściwie dwie noce. I w piątek wyruszyliśmy, wieczorem byliśmy, w sobotę o godzinie 10 jaskinia szkocjańska, sami zobaczcie. Następnie byliśmy w drugiej jaskini, jaskinia Postojna, też polecam, ale bardziej dla osób, które lubią takie wycieczki spacerowe, totalnie spacerowe, nie dla mnie, ale takie atrakcje naturalne są też super. No i na końcu zamek, bardzo ładny z zewnątrz, a w środku bez jakiegoś wow, więc nawet nie polecam, żeby tam do środka wchodzić i płacić za to. Dzień później wstajemy o 4 rano, to znaczy ruszyliśmy o 4 rano i pojechaliśmy do Bośni i Hercegowiny, czyli rzut beretem od Chorwacji. Tam chciałem zawsze odwiedzić Medjugorje, czyli miejsce objawień maryjnych. I tam nawet tych kroków narobiłem, była msza, plus do tego wejście tam w tę górę. Też to było wyzwanie psychiczne, ponieważ wtedy nie chciałem się pocić. No i stamtąd jechaliśmy prosto tutaj, czyli do Chorwacji, do tej wyspy, promem.
No i się tu znaleźliśmy. Miałem już prawie kroki narobione. Zrobiłem jeszcze wieczorem spacery i tyle. O, jaki duży krzak! I taki dystans. Zakupy zrobione 6,5 km. Tak to wygląda. Ciach. I kupiłem sobie też loda. I cały zapakowany. Teraz czas na powrót. Ciężko będzie biec, ponieważ mam jajka z tyłu, więc muszę spokojnie iść jednak. Znowu 6,5 km prawie. No i tu to miasteczko nazywa się Pokrwenik. 5 kilosów stąd, a dokładnie gdzieś 5,5. No kończę tę podróż. Zostało gdzieś około 3 km do celu. No, czyli tak jak wam mówiłem, prawie 13 km, 1000 kilokalorii. Tak to wyglądało. Maksymalne moje tętno.